Zadziwiająco popularne są Mi Bandy w Polsce. Trójka sprzedawała się, w sumie dalej sprzedaje się bardzo dobrze i teraz przyszedł czas na Mi Banda 4. Jakie są zmiany, co poprawiono i czy opłaca się kupić nowy model? Rozwiązania tych zagadek w dzisiejszym odcinku. Przy okazji Mi Band 3 było takie małe urządzenie, a jak wiele szumu na rynku. Dzisiaj testuję czwartą generację. Jestem ciekawy, co zmieniono, co poprawiono, no i jakie są wady tego urządzenia. Zobaczycie to wszystko w dzisiejszym materiale. Pierwsza wesoła nowina, jeżeli macie Mi Banda 3 i kolekcję opasek, to zanim wepchniecie je swojemu młodszemu bratu, to poczekajcie, bo będą one kompatybilne z Mi Band 4. Świetnie, że Xiaomi nie zmieniło wielkości samego modułu, który spokojnie wpasuje się w wasze stare silikony. Różnica w wykonaniu czwórki a trójki jest taka, że front nie jest aż tak wypukły jak w poprzedniej generacji. Spłaszczono go i moim zdaniem wychodzi to na dobre nowej pastylce. Trudniej będzie zahaczyć nią o jakiś kąt, więc z praktycznego punktu widzenia to zaleta. Po testach nie zauważyłem żadnych rys czy obtarć, ale też przyznam, że nie wystawiałem opaski na wielkie wyzwania. To, co jeszcze mi w Mi Band się podoba, to jego dyskretność. Niewielki, w czarnym silikonie, pasuje do każdego ubioru i wielkim faux pas nie będzie, jeżeli opaskę założycie do sportowej marynarki. Zdecydowanie największa metamorfoza dotknęła ekran. Nastał kolor i monochromatyczne barwy zmieniły się w paletę ponad 16 milionów kolorów. Warto w tym momencie nadmienić, że panel jest dotykowy i wykonany w technologii AMOLED. Czerń przez to jest świetna, ale pod kątami widać już przebarwienia. Śmieszek jest taki, że mam wrażenie, jakby ten ekranik był mniejszy niż w poprzedniej generacji, a jest zupełnie odmiennie. 95 setnych cala, do tego widać, gdzie został umieszczony przez obecność dodatkowej warstwy umieszczonej nad warstwą organiczną ekranu, co nie miało miejsca w Mi Band 3. Wiele osób zachwala jasność tego panelu i owszem, jeżeli ustawicie maksymalną jasność w ustawieniach, to z czytelnością na ogół problemów nie ma, ale zaznaczam, że trzeba to robić ręcznie, więc na cud z nieba nie czekajcie. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji, żeby nie ominęły Was kolejne Mi Bandy na tym kanale oraz recenzje smartfonów. Będę Wam bardzo wdzięczny, a Wy mam nadzieję, że skorzystacie z takich materiałów. Przyczepić się muszę do oprogramowania. Parowanie opaski z telefonem za pomocą Mi Fit jest dziecinnie proste, tym bardziej, że po sparowaniu opaska przypisywana jest do konta, przez co logując się na innym urządzeniu, Mi Band łatwo się z nim połączy. Problem jest jednak z tym, że zdarzało mi się podczas uśpienia telefonu, czy tej, gdy telefon leżał w kieszeni, urządzenia się rozłączały. Były też potem problemy z połączeniem i mogę powiedzieć, że ta komunikacja nie jest specjalnie stabilna. Z nowości, którymi się jara cały świat, jest sterowanie muzyką z poziomu opaski, również tą puszczoną przez Spotify. Aczkolwiek mi to dosyć kapryśnie działało. Dla fanów personalizacji przygotowano szereg tarcz. Na razie nie ma ich spektakularnie dużo, ale mam nadzieję, że z czasem ta baza się powiększy. Kolejna sprawa to blokowanie opaski kodem, co akurat nie jest czymś, co mnie jara, ale biorąc pod uwagę, że są wyświetlane na opasce powiadomienia z telefonu, to może mieć to sens. W opcjach znajdziecie stoper, budzik budzący nas oczywiście wibracjami, włączenie trybu nie przeszkadzać czy szybkie lokalizowanie naszego smartfona. To jest świetna funkcja, którą mega, mega, mega lubię. Do wyboru mamy szereg dyscyplin sportowych, które są odpowiednio mierzone.
Dokładne wyniki naszych treningów mamy w aplikacji Mi Fit. Opaska na bieżąco analizuje nasz cały dzień i zlicza wszystkie spacery, wyliczając przy tym dystans i liczbę spalonych kalorii. Na plus powiadomienia, żebyśmy ruszyli tłusty tyłek, gdy za długo siedzimy w jednym miejscu. Mi Band również analizuje nasz sen. Jako ciekawostkę powiem, że opaska jest w stanie wychwycić, jakim stylem płyniemy, na przykład na basenie, co jest dodatkowym smaczkiem. Na koniec bateria. Gdybym sprawdzał cykle ładowania tak jak w smartfonach, to ten test pojawiłby się za jakieś 2 miesiące, jak nie później. Licząc po zużyciu energii, jedno ładowanie zapewnia około 20 dni pracy, co pokrywa się z opiniami innych recenzentów. Ładowanie następuje za pomocą doka dołączonego do zestawu. Dajcie znać w komentarzach, czy posiadacie swojego Mi Banda, jeżeli tak, to którą generację. Ja się z Wami żegnam, cześć i widzimy się w kolejnych odcinkach.